Witam serdecznie. Zapraszam dzisiaj Państwa do Sanktuarium Świętego Michała Archanioła i Błogosławionego Bronisława Markiewicza w Miejscu Piastowym na Podkarpaciu. Przy wjeździe do sanktuarium znajduje się figura Anioła Stróża Polski. Nawiązuje ona do niezwykłego objawienia, które było udziałem błogosławionego księdza Bronisława w okresie jego młodości, 3 maja 1863 roku. Do sanktuarium przynależy także polowy ołtarz fatimski, na którym odbywają się czuwania fatimskie i spotkania związane z działalnością apostolską michalitów. Zgromadzenie świętego Michała Archanioła zostało założone przez błogosławionego księdza Bronisława Markiewicza, żyjącego w latach 1842-1912 i zatwierdzone przez Stolicę Apostolską 29 września 1921 roku. Widoczny obok świątyni tzw. Biały Dom jest domem macierzystym Michalitów, zbudowanym pod koniec XIX stulecia. Przez lata mieściło się w nim wiele instytucji. Zakład wychowawczy dla chłopców, niższe seminarium duchowe, kuria generalna zgromadzenia. Obecnie dom jest klasztorem, w którym żyją zakonnicy. Ponadto znajduje się tutaj Muzeum Błogosławionego Markiewicza, księgarnia, sala misyjno-wykładowa, poradnia rodzinna i zaplecze duszpasterskie. Kościół zakonny pod wezwaniem Matki Bożej, Królowej Korony Polskiej i świętego Michała Archanioła został zbudowany w latach 1931-1935.
według projektu profesora Politechniki Lwowskiej Jana Sasa-Zubrzyckiego. Dnia 2 maja 1935 roku poświęcił go ordynariusz przemyski biskup Franciszek Barda, a uroczyście konsekrował 29 czerwca 1972 roku biskup Ignacy Tokarczuk. Podczas jednej z pielgrzymek do naszej ojczyzny w roku 1997 przybył do miejsca piastowego papież Jan Paweł II. Na frontonie kościoła widniały wtedy słowa przepowiedzi Anioła Stróża Polski, zapamiętane i uwiecznione drukiem przez księdza Bronisława Markiewicza. Polacy, najwyżej Pan Bóg was wyniesie, kiedy dacie światu wielkiego papieża. 10 lat później, 4 czerwca 2007 roku, metropolita przemyski arcybiskup Józef Michalik wydał dekret, który podniósł kościół do rangi sanktuarium świętego Michała Archanioła i błogosławionego Bronisława Markiewicza. W roku 1935 w głównym ołtarzu umieszczono obraz świętego Michała Archanioła, który później znalazł się w bocznym ołtarzu i tam pozostał do 1972 roku. Odnowienie świątyni i zmiana prezbiterium wiążą się z umieszczeniem na bocznych ołtarzach figur świętego Józefa oraz świętego Maksymiliana Kolbego. Po lewej stronie prezbiterium powstała kaplica świętego Michała Archanioła, w której zamiast obrazu umieszczano przez kolejne lata płaskorzeźbę świętego Michała, ikonę, złotą figurę, a w końcu rzeźbę, która jest kopią figury z sanktuarium świętego Michała Archanioła z góry Gargano. W ołtarzu głównym, szanując wolę ojca założyciela, księdza Bronisława Markiewicza, umieszczono figurę Matki Bożej Królowej Polski, która pozostaje w tym miejscu do dziś. Świątynia od zawsze była pod wezwaniem Matki Bożej Królowej Polski. Uroczystość odpustowa przypada 3 maja. Po prawej stronie prezbiterium znajduje się ołtarz z sarkofagiem i relikwiami błogosławionego księdza Bronisława Markiewicza, wykonany w 2005 roku w związku z beatyfikacją założyciela zgromadzenia. 4 czerwca 2007 roku świątynia została podniesiona do godności sanktuarium świętego Michała Archanioła i błogosławionego Bronisława Markiewicza.
Uczynił to arcybiskup metropolita przemyski ksiądz Józef Michalik. W dekrecie arcybiskupa znajduje się następujący tekst. Wszystkim pielgrzymom, którzy polecając się wstawiennictwu świętego Michała Archanioła i błogosławionego Bronisława, pracować będą nad kształtowaniem swego sumienia, promując miłość i miłosierdzie, przeciwstawiając się jednocześnie wszelkim przejawom zła oraz propagując ideę solidnego wychowywania, troski o młodzież oraz ukazując piękno życia w powściągliwości i pracy, udzielam pasterskiego błogosławieństwa. Szczególnym miejscem w kościele jest kaplica boczna z figurą Matki Bożej Fatimskiej, koronowaną na prawie papieskim. Od października do maja w każdą pierwszą sobotę miesiąca odbywają się tutaj nabożeństwa fatimskie. Ich owoce duchowe są nadzwyczajne.
Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.